Tysięcy złotych z tej koszulki. Czaisz to? To jest, nie wiem, aż nie wiem, co powiedzieć. Cześć, siemanko, z tej strony Mateusz Bober, czyli Brodaty Mercher i na tym kanale uczę, jak zarabiać w internecie z pomocą prostych grafik, nawet jeżeli nie znasz się na grafice. Uczę tutaj, jak działa biznes druku na żądanie, czyli print on demand, w jaki sposób znajdować dochodowe nisze dla Twoich koszulek i jak zrobić to wszystko krok po kroku, bez inwestowania w towar, wysyłki czy magazyny. I dzisiaj mam dla Ciebie prawdziwy konkret, bo pokażę Ci dziesięć koszulek z bardzo prostymi grafikami, bardzo prostymi nadrukami, które w tej chwili zarabiają bardzo duże pieniądze. I chcę Ci pokazać nie tylko do jak dużych kwot można dojść w tym rodzaju biznesu online, ale przede wszystkim jak proste, wręcz toporne można by pomyśleć, mogą być te grafiki, które właśnie te duże kwoty zarabiają. I jeżeli chcesz poznać właśnie ten model biznesowy bez działania po omacku i bez zgadywania, wpadnij pod spodem, znajdziesz w linku w przypiętym komentarzu oraz w opisie tego filmu bezpłatnego e-booka, w którym tłumaczę to dosłownie kroczek po kroczku. Tymczasem przenosimy się do mojego ekranu i na początek, żeby nie być gołosłownym, pokażę Ci moje wyniki, moje podsumowanie czerwca. Dobrze, a więc znajdujemy się teraz w moim panelu Amazon Merch on Demand, konkretniej w panelu rozszerzenia do przeglądarki Productor. I co możemy tutaj zauważyć? Przede wszystkim to, że moje zarobki z poprzedniego miesiąca, dzisiaj mamy pierwszego lipca, więc wczoraj skończył się czerwiec i to jest podsumowanie czerwca, czyli dziewięćset czterdzieści dziewięć sprzedaży, co przekłada się na dwa tysiące siedemset trzydzieści dolarów i jednego centa dokładnie. Jak widzisz, tych sprzedaży było trochę więcej, ale było też trochę zwrotów, więc to jest taka, powiedzmy, różnica między całością sprzedaży a tymi zwrotami. I co też jest warte zauważenia, ja to często podkreślam u mnie w materiałach, ale zawsze myślę, że warto to podkreślać tym bardziej, bo zobacz, jak miażdżąca jest przewaga moich sprzedaży na rynku amerykańskim względem pozostałych rynków europejskich i jednego azjatyckiego. I z czego to wynika? Wcale nie z tego, że na rynku amerykańskim mam najwięcej grafik. Myślę, że tak, że, że na, na rynku amerykańskim mam najwięcej grafik, ale nie jest to wielka przewaga względem na przykład U K czy Niemiec. I ta miażdżąca przewaga w sprzedażach bierze się przede wszystkim z tego, że ja szukam niszy, tak? Czyli robię research, rozeznanie rynku właśnie na rynku amerykańskim. I to tam jakby kieruję całe moje wysiłki, tam staram się rankować na słowa kluczowe i tak dalej, czyli po prostu wstrzelić się w odpowiednią niszę wcześniej wyszukaną. O tym też dużo materiałów u mnie na kanale znajdziesz, więc, więc do nich cię odsyłam, bo to jest ekstremalnie ważny element. I jak widzisz, szukając niszy na danym rynku, można mieć wyniki bardzo dobre.
A to wszystko to są wyniki, które dzieją się u mnie losowo, czyli te grafiki, które wrzucam na rynek amerykański, wrzucam też na pozostałe. Ale to nie oznacza, że te stąd będą się tak samo dobrze sprzedawały na innych rynkach, więc tutaj mamy do czynienia z researchem, gdzie ja rzeczywiście sprawdzam co i jak i kieruję moje działania stricte właśnie na ten rynek, a to wszystko to jest element kompletnie losowy, więc jak widzisz, losowość, delikatnie mówiąc, się tutaj nie opłaca. Co jeszcze, jak już jesteśmy w tym panelu, mogę Wam pokazać parę innych rzeczy, na przykład to, że mam w tym momencie wrzucone dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt trzy unikalne designy. E, I co bardzo ważne, aż osiemdziesiąt dwa przecinek szesnaście procent z tych designów się sprzedało, co myślę, że jest cholernie dobrym wynikiem. Co tutaj jeszcze ciekawego znajdziemy? Dotychczasowe moje zarobki z tego miesiąca to jedenaście tysięcy dolarów z hakiem, niecałe jedenaście i pół tysiąca dolarów. E, jesteśmy na półmetku roku, więc, e, więc myślę, że wynik jest niezły, chociaż na pewno ost-, końcówka roku, tak? Ostatni jego kwartał zawsze nadgania dość mocno, więc na pewno, e, będzie więcej niż tylko dwa razy to, o tym jestem święcie przekonany. A tutaj możemy sobie zobaczyć zestawienie moich sprzedaży, e, z ostatnich ośmiu dni i te różowe słupki to są właśnie te dni z tego roku, a te szare słupki to są jakby te same dni, tylko że rok wcześniej. Czyli takie porównanie jak dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego, szóstego, siódmego czerwca i tak dalej tego roku i zeszłego roku wyglądały moje sprzedaże na merchu. Więc jak widzisz, nawet bardziej niż mi się wydawało, szczerze mówiąc, ten rok jest lepszy od poprzedniego pod kątem właśnie tych ostatnich ośmiu dni. Zachęcam zdecydowanie, żeby sobie tego Productora zainstalować u siebie w przeglądarce, ponieważ daje on naprawdę wgląd w dużo statystyk, dużo fajnych danych, które dużo Ci mówią na temat Twojej skuteczności w tym biznesie. Dobrze, więc przechodzimy sobie do naszej pierwszej koszulki, pierwszej naprawdę cholernie prostej graficznie koszulki, no bo umówmy się, że każde narzędzie A I chociażby do tworzenia grafik coś takiego z pocałowaniem ręki w ciągu trzydziestu minut nam zrobi na bardzo prostą komendę, więc, więc no myślę, że nie jest to szczególnie konkurencyjna grafika, jeżeli chodzi właśnie o taki próg wejścia, stworzenia takiej grafiki. Wspomnę jeszcze, że znajdujemy się teraz w narzędziu Merch Dominator. Jest to narzędzie, które bardzo lubię, bardzo lubię szukać w nim nisz. Te wszystkie koszulki, które dzisiaj będę Wam pokazywać i ich statystyki sprzedaży pochodzą właśnie z tego narzędzia, więc jeżeli chcesz sobie z niego również skorzystać, to mój link partnerski do tego narzędzia znajdziesz również pod spodem, pod tym właśnie filmem. Zobaczmy sobie więc tę pierwszą koszulkę. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj koszulkę na czwartego lipca, czyli na Święto Niepodległości Amerykańskie.
I jak możesz zobaczyć, cena tej koszulki jest naprawdę bardzo niska, jak na standardy Amazon Merch, bo jest to czternaście dziewięćdziesiąt pięć dolara. Więc tak jak mówię, jest to jedna z najniższych cen, jakie w ogóle można ustawić na merchu dla naszej koszulki. Tylko zwróć uwagę na coś innego, bo pokażę Ci teraz, że jeżeli w naszym panelu Amazon Merch ustawimy sobie cenę czternaście dziewięćdziesiąt pięć dolara dla naszej koszulki, to taka cena, jaką sobie ustawiamy, przekłada się dla nas na marżę dolar szesnaście. I ktoś powie mało. No okej, dolar szesnaście to nie jest zawrotna kwota, ale, <laughs> jest bardzo duże ale. Zwróć uwagę, że aktualnie szacowana sprzedaż tej koszulki w tym miesiącu to bagatela czternaście tysięcy trzysta trzydzieści dwie sprzedaże. Więc wystarczy, że pomnożymy sobie czternaście tysięcy z hakiem razy dolara szesnaście i nie mówimy już wcale o takiej małej kwocie, prawda? Więc myślę, że to jest jedna z w ogóle z fajniejszych strategii, jakie można zas-, można zastosować dla, dla koszulek, czyli ustawienie niskiej ceny i skupienie się na tym, żeby po prostu sprzedać wiele sztuk. To jest jedna z wielu strategii, które zastosować można. E, jak widać tutaj zadziałała ona jak cholera. Krótki przerywnik. Jeżeli uważasz treści na tym kanale za wartościowe i chcesz do niego wracać, zostaw teraz subskrypcję dla tego kanału, ponieważ nie tylko ty wtedy będziesz mógł czy mogła wracać tutaj regularnie, będziesz widzieć powiadomienia o nowych filmach i tak dalej, ale też ja na tym zyskam, ponieważ mój kanał będzie szybciej się rozwijać, bo jest to bardzo ważne z perspektywy algorytmu YouTube'a. Także bardzo proszę o łapkę w górę, subskrypcję kanału, z góry wielkie dzięki. Koszulka numer dwa to Awesome Like My Daughter, czyli zajebisty jak moja córka, tak? I um, ta koszulka graficznie również jest no turbo prosta. Ciężko sobie wyobrazić coś prostszego właściwie, bo taką grafikę w Canvie stworzy dziecko w ciągu minuty, w porywach do półtorej tak naprawdę. Myślę, że to jest poziom szkoły podstawowej, informatyka i, i grafiki w Paincie, tudzież jakimś WordPadzie czy innym tam cudzie z tamtych czasów. I ponownie, tutaj widzimy, że ta koszulka jest wystawiona za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, więc już trochę drożej. Sprzedaży generalnie sumarycznie w skali miesiąca jest mniej, ale zobaczmy sobie, jak to wygląda. Więc szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolara daje nam marżę dwa sześćdziesiąt siedem dolara na rękę. Więc wystarczy, że pomnożysz sobie dwa sześćdziesiąt siedem dolara razy cztery tysiące siedemset czternaście sprzedaży i będziesz już wiedzieć doskonale, ile ta koszulka zarobiła w tym właśnie bieżącym miesiącu. To znaczy w ostatnich trzydziestu dniach, tak? I można by pomyśleć, że to jest w ogóle już jakiś sufit, już jakaś górna granica, ale zwróć uwagę, że tutaj obok mamy jeszcze taką rubryczkę e, jak bought in past month, czyli szacunkowo tyle w ubiegłym miesiącu e, razy kupiono tę koszulkę. Więc tutaj już nie jest cztery i pół tysiąca, tylko ponad dziesięć tysięcy sprzedaży. No to po prostu pokazuje, jak duży potencjał ma pozornie prosta grafika, ale wstrzelona w odpowiednią niszę, w odpowiednim czasie, tak? Wiadomo, że ta konkretna grafika, ta konkretna nisza, czyli właśnie Awesome Like My Daughter, będzie już w tym momencie na pewno bardzo nasycona, przesycona wręcz, bo kiedy ludzie widzą, że coś sprzedaje się tak dobrze, tak skrajnie dobrze, bo takie produkty łatwo jest znaleźć, no to od razu przychodzą i próbują nawet jeden do jednego kopiować i myślą, że będą mieć takie same wyniki. Nie będą, bo to tak nie działa i kiedy nisza ma konkurencji grube tysiące czy dziesiątki tysięcy, jak prawdopodobnie jest w tym przypadku, no to jest już bardzo ciężko się w taką niszę wstrzelić, tak? I coś tam ugrać. Chyba że masz jakieś wielkie fundusze na reklamę i tak dalej, spoko, próbuj działać. Ale raczej do tego nie zachęcam, bo ja jestem zwolennikiem szukania niszy wnikliwie, szukania takiej niszy, która konkurencję ma niską i duży potencjał sprzedażowy, duży popyt i zarazem jest po prostu miejsce na nowe produkty, które mają jak najbardziej prawo zażreć. I to, co Ci pokazywałem w moich statystykach na początku tego filmu, najwyraźniej, mówiąc nieskromnie, jestem po prostu skuteczny w tych nisz w wyszukiwaniu i tych produktów w wrzucaniu. A jeżeli chcesz z takich właśnie skutecznych i dochodowych nisz wyszukiwanych przeze mnie dla Ciebie skorzystać, to wejdź sobie pod ten film, w przypięty komentarz albo opis znajdziesz tam linka do arkusza dochodowe nisze, tam znajdziesz wszystkie szczegóły, jak to wszystko działa, że po prostu zatrudniasz mnie jako swojego poszukiwacza dochodowych nisz. A my przechodzimy sobie już do kolejnej koszulki, a jest nią koszulka z napisem I wanna dance with somebody. W tym przypadku widzimy, bo jest to dość wyraźnie opisane, że jest to prawdopodobnie tytuł albo fragment e, jakiejś piosenki, tak? Więc to nie jest coś, co publikować można, jeżeli się praw do tego nie ma. Ale ponownie chodzi o pokazanie skali. Tutaj mamy koszulkę, która jest wystawiona za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolara. Przy tej konkretnie marży już Ci pokazuję, mój drogi przyjacielu, ile dostajesz na rękę z jednej sprzedaży, a jest to prawie pięć dolarów. Więc jeżeli koszulka z marżą, z marżą pięć dolarów dla Ciebie sprzeda się <laughs> cztery i pół tysiąca razy, no to ponownie widzimy, o jakich pieniądzach tutaj mówimy, bo to już są naprawdę duże pieniądze w skali miesiąca, przypominam. Tutaj mamy kolejną grafikę związaną właśnie z, ze świętem niepodległości amerykańskim, Stars, Stripes and Equal Rights. I tutaj widzimy, że koszulka wystawiona za piętnaście dwadzieścia dziewięć dolara i sprzedaże również ponad cztery tysiące sztuk Nie będę za każdym razem przeklikiwał się i, i sprawdzał, ile dokładnie, jaka marża i tak dalej, więc ponownie mówimy o naprawdę dużych sprzedażach miesięcznie. Podobnie jak na przykład ta grafika na to samo święto, ta sama nisza, czyli czwartego lipca. Tutaj mówimy już o cenie absurdalnie wysokiej jak na standardy merchowe, bo prawie dwadzieścia dwa dolary. Ja osobiście nie mam ani jednej koszulki, która jest wystawiona za aż tak, y, dużą cenę, co nie przeszkadza jej sprzedawać się ponad trzy tysiące sześćset razy miesięcznie. A warto też zwrócić uwagę, że jest to koszulka nowa, bo to jest koszulka dodana dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przypomnę, że nagrywam ten film pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc zobacz, co ta koszulka wyczyniła, e, jak prosta ponownie koszulka, jak, jakie rzeczy osiągnęła w tak krótkim czasie. Jest to coś niebywałego. Jeszcze z taką ceną to jest już w ogóle kosmos. Ponownie obliczmy sobie dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, bo tutaj to sam jestem ciekawy, bo nie pamiętam, jak przy tak wysokiej cenie wygląda marża. sześć trzydzieści siedem. Więc sześć trzydzieści siedem wystarczy pomnożyć sobie razy trzy tysiące sześćset i mamy już w dolarach pokazane, ile ta koszulka zdążyła zarobić. E, wiadomo, są to liczby szacunkowe, ja to podkreślam, ale nie da się bardziej precyzyjnie niż to określić czy oszacować sprzedaży danego produktu, bo to są dane bazujące na danych, które daje nam sam Amazon, czyli właśnie na numerze B S R, czyli tym Bestseller Rank. Tłumaczę to wszystko w innych filmach, więc nie będziemy teraz w te szczegóły wchodzić. W każdym razie są to oficjalne dane Amazona, dostępne dla każdego, każdy może je sobie sprawdzić. Natomiast takie narzędzia jak Merch Dominator są świetne właśnie w takim przeliczaniu czy szacowaniu, przeliczaniu tego B S R-u na szacunkowe sprzedaże, o tak to ujmę. Dobrze, idziemy dalej. Kolejna, e, grafika z flagą amerykańską. Let's drink and blow shit up. E, więc ponownie, jak widzisz, July fourth, e, ta sama nisza czwartego lipca. Mm, to swoją drogą też pokazuje, jak warto być na bieżąco z jakimiś świętami amerykańskimi, różnego rodzaju trendami, nadchodzącymi przede wszystkim świętami amerykańskimi, bo Amerykanie mają zupełnie inne podejście niż Polacy, na przykład do t-shirtów, tak? Bo t-shirty są jednym z najczęściej kupowanych prezentów właśnie w Stanach Zjednoczonych na okazję typu jakieś tam Halloween, święta różnego rodzaju niepodległości na przykład, na Boże Narodzenie, Wielkanoc, przeróżne eventy, tak? O których nawet w Polsce nie pomyślelibyśmy, żeby kupić komuś t-shirt na Wielkanoc, nie? Czy na jedenastego listopada. To jest raczej mało popularny prezent, wydaje mi się, w Polsce, a w Stanach to jest jedna z pierwszych rzeczy, jaka <laughs> często ludziom przychodzi do głowy. Więc zawsze pamiętaj, żeby nie myśleć w kategoriach polskiego rynku, bo w Polsce jest zupełnie inaczej i gdybyś coś takiego zrobił na jedenastego listopada, to ludzie pukaliby się w głowę i stwierdzili, prawdopodobnie nawet słusznie, kto to niby ma kupić, to jest bez sensu, to jest jakiś badziew, nie? No tylko, że to właśnie różni nasze narody między sobą, że mamy kompletnie inne podejście i żadne nie jest gorsze czy lepsze. Ja do tego podchodzę tak. Jeżeli w Stanach jest na to popyt, to ja chcę w Stanach sprzedawać i wykorzystać ten popyt. To jest dosyć proste, tak? Dlaczego miałbym tego nie robić, jeżeli mogę to robić? I to samo zalecam zresztą tobie. Kolejny produkt. Mommy's Little Meatball. <laughs> Bardzo fajna koszulka. Tutaj taki powiedzmy e, vibe właśnie włoski z odniesieniem do włoskiego jedzenia. Meatball, nie wiem, czy to są jakieś klopsy, czy coś w tym stylu. Mięsne kulki w każdym razie. E, I, i, i również niby taka koszulka bardzo niepozorna, turbo prosta graficznie ponownie, a widzimy tutaj, że znów trzy i pół tysiąca sprzedaży w skali miesiąca. Jest to naprawdę niesamowite, bo ludzie bardzo często myślą błędnie w tym biznesie, że o Jezu, przecież ja nie jestem grafikiem, graficzką, więc jak mam sobie poradzić ze sprzedażą grafik? No właśnie na przykład tak, bo może teraz e, zrujnuję czyjeś e, jakieś tam marzenia czy wizje na temat tego biznesu, ale prawda jest taka, że ten biznes wcale nie jest jakiś szczególnie kreatywny. To nie jest, nie wiem, pisanie wierszy czy, czy muzyki, czy coś w tym stylu, tylko to jest bardziej bazowanie na danych i dawanie ludziom tego, czego oni rzeczywiście szukają i co chcą kupić, z czym się utożsamiają i tak dalej, niż jakieś tam nasze kreatywne, wielkie e, zrywy, tak? Bo to jasne, kreatywność może pomóc, ale tylko w obrębie wcześniej znalezionej już niszy. Bo to to jest klucz. Jeżeli znajdziesz niszę lub znajdziesz ją na przykład w moim arkuszu dochodowej niszy, o którym wspomniałem wcześniej. Jeżeli to będzie nisza, która ma małą konkurencję, a duży popyt, to wierz mi, że drugorzędne znaczenie będzie miało to, czy ty stworzysz tak prostą grafikę, jak na przykład właśnie tą Mommy's Little Meatball, czy zrobisz tutaj jakąś piękną grafikę, nie wiem, czy w A I, czy w Photoshopie, czy jakkolwiek to robisz, tak to możesz zrobić. Oczywiście, jeżeli będzie po prostu dobra, tak? Nie musi być skomplikowana, tylko musi być dobra, w miarę estetyczna i tak dalej, to ona i tak będzie żarła dużo lepiej niż przepiękna grafika w niszy z dupy, za przeproszeniem, gdzie ktoś stwierdził, ok, mi się to podoba, więc to się pewnie sprzeda i tak dalej. Ja wiem, że też to powtarzam już po prostu aż do usrania na tym kanale, ale nie robię tego przypadkowo, bo to jest jeden z najważniejszych i najczęstszych błędów w ogóle w tym biznesie, czyli ktoś stwierdza, ok, mnie to interesuje, więc na pewno się to sprzeda. Ja bym to kupił, więc to się sprzeda. To jest myślenie życzeniowe, to nie ma nic wspólnego z danymi, to nie ma nic wspólnego z biznesem. Ok, możesz się bawić w ten sposób. Jest to być może nawet ekscytujące, może trochę jak, nie wiem, obstawianie meczy u bookmachera, tylko z dużo mniejszym prawdopodobieństwem, że się to uda. No bo to nie jest, to nie jest podejście biznesowe, nie? Bo jeżeli chcesz zarabiać, to musisz dokładnie wiedzieć, co chcesz zrobić.
A jeżeli chcesz rzucać sobie spaghetti o ścianę i patrzeć, który kawałek makaronu się przyklei, to nie jest dobre podejście, chyba że masz bardzo dużo wolnego czasu i ogromną odporność na frustrację. Wtedy śmiało. Kolejna grafika i kolejna mega prostota, czyli po prostu napis U S A w postaci maski z flagą amerykańską. Tutaj cena jest już bardzo niska, ale sprzedaże jak najbardziej całkiem wysokie, trzy tysiące dwieście sztuk sprzedanych, więc nawet jeżeli jest to chyba niecały dolar przy tej cenie na rękę, to wciąż mamy tutaj plus minus trzy tysiące dolarów w skali miesiąca. Pomnóż sobie to razy złotówki i będzie ponownie fajna liczba. Tutaj mamy kolejny design tekstowy, czyli When God made me, he grinned and said this will be fun. Czyli taka właśnie mm, taka fraza sarkastyczna, powiedzmy taka, e, śmieszkowa. Cena ponownie piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i prawie trzy tysiące sprzedanych sztuk. To jest jedno z najlepszych podejść tak naprawdę, jeżeli chodzi o biznes druku na żądanie, o print on demand, czyli zwłaszcza jeżeli nie potrafisz zrobić, e, jakiejś grafiki, która jest super ładna, jest skomplikowana i tak dalej, co w dobie A I umówmy się, że już każdy może zrobić, e, i może też legalnie używać w tym biznesie, bo to jest dosyć istotne, to nawet gdyby wyobrazić sobie świat, w którym A I jeszcze nie istnieje w takiej formie, w jakiej istnieje obecnie i ktoś po prostu miałby dwie lewe ręce do grafiki i byłby kompletnie nieudolny, nie wiedziałby, że istnieje, nie wiem, Canva, Creative Fabrica i tak dalej, to wciąż może tworzyć po prostu śmieszne grafiki oparte na tekście. Większość moich pierwszych bestsellerów, kiedy zaczynałem w dwa tysiące dziewiętnastym i dwudziestym roku, to były właśnie grafiki tekstowe, które były według mnie hmm, średnio estetyczne, to dość duży komplement, ale po prostu miały wcześniej wyszukaną frazę, która wiedziałem, że będzie się sprzedawać. Postarałem się zrobić ten napis jak najbardziej estetyczny i w ciekawych kolorach i to po prostu żarło. Dlatego to jest też ważne, bo to ponownie pokazuje, że kluczem jest to, żeby klient utożsamił się z tym, co tworzysz, a nie zachwycał się tym, jakie to jest skomplikowane, bo to w ogóle nie o to chodzi. I na koniec zostawiłem jeszcze jedną perełkę i ta już wcale nie jest taka prosta graficznie, natomiast jeżeli po prostu wpiszesz odpowiedniego prompta, e, w ideogramie, czacie G P T, czy Midjourney, czy jakiejkolwiek innej, jakimkolwiek innym narzędziu A I, to taką grafikę podobną do tej grafiki całkiem sprawnie ci zrobi z całą pewnością, być może nawet lepszą. Tutaj mamy do czynienia z, e, takim combo kilku nisz w jednym, co też jest bardzo fajną strategią. Mamy tutaj wielką stopę, która jest bardzo wdzięcznym tematem na koszulki merchowe. Mamy frazę America, czyli taką właśnie, mm, w taki lekko, lekko zabawny sposób przedstawiony po prostu nazwę, tak, Stanów Zjednoczonych, tylko z takim akcentem bardziej południowym, redneckim nazwijmy to. Do tego mamy jeszcze mm, słówko rock odnoszące się do tego znaku rogów kozła, tak? Czyli powiedzmy, że symbolu muzyki rockowej w ogromnym uproszczeniu. I tutaj wiele osób z tą grafiką może się utożsamić, bo zarówno patrioci, jak i osoby, które jarają się wielką stopą, jak i właśnie rednecki tak zwane, jak i osoby, które słuchają jakiejś cięższej muzy i tak dalej. Dużo nisz w jednym. To jest fajny, fajny pomysł, fajny tip, ale nie to przede wszystkim chciałem Ci tutaj pokazać, bo zobacz, to jest koszulka stworzona w maju ubiegłego roku, więc jest troszkę ponad rok na merchu. Jeżeli chodzi o sprzedaże z poprzedniego miesiąca, to zobacz, wystawiona jest za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, co daje nam cztery piętnaście dolara marży. Tym razem aż sobie wejdę z ciekawości w kalkulator, bo sam jestem ciekawy, jaka to będzie suma na koniec. I teraz tak, ta koszulka z tą marżą, czyli cztery piętnaście dolara, sprzedaje się dwadzieścia osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa razy. Więc odpalę sobie teraz kalkulator, przeniosę go sobie tutaj. I teraz zrobimy tak, dwadzieścia osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa razy, oj nie czterysta piętnaście, tylko cztery przecinek piętnaście, czyli ilość sprzedaży razy nasza marża w dolarach na rękę i daje nam to, <laughs> ja pieprzę, daje nam to sto osiemnaście tysięcy, prawie sto dziewiętnaście tysięcy dolarów. A teraz nie zapomnijmy o tym, że trzeba to jeszcze przemnożyć przez kurs dolara obecny, więc to też zrobimy. I pomimo, że obecnie kurs dolara jest dosyć w dupie, to nie przejmujmy się tym i po prostu to pomnóżmy raz jeszcze. Kalkulator, ciach, ciach. I to oznacza, mój drogi, moja droga, że ta koszulka z wielką stopą, ta właśnie, w ostatnich trzydziestu dniach szacunkowo zarobiła, uwaga, czterysta dwadzieścia siedem tysięcy złotych z groszami. czterysta dwadzieścia siedem tysięcy złotych z tej koszulki. Czaisz to? To jest, nie wiem, aż nie wiem co powiedzieć. Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, czy biznes koszulkowy działa i ma się dobrze, to możesz podesłać mu ten film, nawet sam ten fragment z tą jedną koszulką, bo to są liczby, które wywołują zawroty głowy. I ja, szczerze mówiąc, nie mam więcej nic do dodania poza tym, żebyś wchodził, wchodziła w ten biznes, jeżeli jeszcze tego nie zacząłeś, nie zaczęłaś, bo potencjał tutaj jest nieprawdopodobny. Ten tort jest olbrzymi i dla każdego wystarczy kawałków tego tortu. Udowadniam sobie i innym moim kursantom, moim widzom ten właśnie element już od kilku lat. Nic się w tym aspekcie nie zmienia, bo wciąż pojawiają się nowe nisze, nowe pomysły, nowe trendy i ten biznes jeszcze długo będzie miał się dobrze.
Więc niech osoby, które sobie tam marudzą, że nisze są nasycone, bla, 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 niech sobie marudzą dalej. Jak to pięknie mówią, psy szczekają, karawana jedzie dalej. I niech twoja karawana jedzie daleko e, i niech po prostu zarabia jak najwięcej. Tyle.
Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za Twój czas i Twoją uwagę. Pamiętaj, że pod spodem znajdziesz linki zarówno do darmowego e-booka, do dochodowych nisz, mój link partnerski do Merch Dominatora, wiele innych materiałów. Pamiętaj też koniecznie o zostawieniu łapki w górę pod tym filmem i subskrypcji tego kanału, dzięki czemu Ty nie przegapisz nowości, a mój kanał będzie mógł rozwijać się szybciej. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, skuteczności, do zobaczenia, cześć!